Szanowny Panie Przewodniczący, Szanowna Pani Przewodnicząca sesji przedpołudniowej, Panie Prezesie, Szanowni Państwo. Otóż, proszę Państwa, chciałem Państwa zainteresować może mało znaną działalnością Wydziału Prawa Uniwersytetu Jagiellońskiego jako instancją odwoławczą od wyroków sądów cywilnych. Raz bowiem w swojej historii Wydział Prawa pełnił rolę jurysdykcyjną. Był to właśnie okres Wolnego Miasta Krakowa. Otóż, proszę Państwa, w okresie Wolnego Miasta Krakowa uniwersytet pełnił szczególną rolę. Konstytucja Wolnego Miasta Krakowa z tysiąc osiemset piętnastego roku zawierała dwadzieścia dwa artykuły, ale osiem były poświęcone Uniwersytetowi Jagiellońskiemu. Otóż, proszę Państwa, te przepisy Konstytucji Wolnego Miasta Krakowa ym, zapewniły uniwersytetowi ważną rolę i naukową, i e, narodową, a także wysoką pozycję w strukturach politycznych Rzeczpospolitej Krakowskiej, bo pragnę przypomnieć, że Uniwersytet Jagielloński mógł delegować trzech profesorów do Zgromadzenia Reprezentantów, a to była władza prawodawcza Wolnego Miasta Krakowa. Mógł także wybierać dwóch członków Senatu Rządzącego, a to był rząd Wolnego Miasta Krakowa. Natomiast na, na mocy artykułu piętnastego Konstytucji Wolnego Miasta Krakowa Wydział Prawa Uniwersytetu Jagiellońskiego stał się także instytucją, która pełniła istotną rolę, e, funkcję w wymiarze sprawiedliwości. Mianowicie Konstytucja i ten artykuł wspomniany piętnasty przewidywał nadzwyczajną procedurę odwoławczą w postaci rekursu do Wydziału Profesorów i Doktorów Prawa Uniwersytetu Jagiellońskiego. Skarga polegała na tym, że stronom procesu cywilnego przysługiwało uprawnienie do zaskarżenia zgodnych w treści, czyli jednobrzmiących wyroków sądu pierwszej instancji i sądu apelacyjnego właśnie do Wydziału Prawa Uniwersytetu Jagiellońskiego. Te uprawnienia jednak nie trwały długo, ponieważ już Konstytucja z tysiąc osiemset trzydziestego trzeciego roku zniosła tę kompetencję z tego względu, że Uniwersytet Jagielloński stał się ośrodkiem myśli liberalnej i był spór między konserwatywnym Senatem rządzącym Wolnego Miasta Krakowa a profesorami Uniwersytetu Jagiellońskiego. W związku z tym, kiedy mówimy o tej jurysdykcyjnej funkcji Wydziału Prawa, to są lata tysiąc osiemset siedemnaście, bo wtedy zostało wydane pierwsze takie orzeczenie, opinię prawną sporządził Uniwersytet Jagielloński, Wydział Prawa i ta rola zakończyła się w tysiąc osiemset trzydziestym trzecim. Jeśli, proszę Państwa, mówimy o udziale Fakultetu Prawa w rozstrzyganiu spraw sądowych, to z wiedzy historycznej nam się przypomina taka procedura niemiecka, Aktenversendung, którą to instytucję przewidziała ustawa karna Karola piątego z tysiąc pięćset trzydziestego drugiego roku, że w trudnych sprawach sędziowie niemieccy mogli zwracać się do fakultetów prawnych i fakultety prawne wydawały opinię o danej sprawie i ta opinia w danej konkretnej sprawie była wiążąca dla sądu. I chociaż ta niemiecka instytucja mogła mieć pewne znaczenie przy powstaniu tej procedury odwoławczej w Wolnym Mieście Krakowie, Krakowie z racji tego, że duży wpływ na kształt ustroju Wolnego Miasta Krakowa miał rezydent pruski Wilhelm von Reibnitz, który w tamtym czasie współpracował jednak z uniwersytet, z rektorem naszego uniwersytetu, profesorem Walentym Litwińskim, który był profesorem właśnie prawa. To jednak geneza tego rekursu do Wydziału Prawa była bardziej złożona. Otóż włączenie Wydziału Prawa w wykonywaniu jurysdykcji sądowej związane było z nową organizacją wymiaru sprawiedliwości Wolnego Miasta Krakowa w porównaniu z organizacją wymiaru sprawiedliwości w okresie, w okresie Księstwa Warszawskiego. Mianowicie w Księstwie Warszawskim, jak Państwo wiedzą z historii, bo uczymy historii i w związku z tym przypominamy te podstawowe informacje, istniał sąd kasacyjny na wzór francuski z tysiąc osiemset dziesiątego roku i prawo, które obowiązywało i w Księstwie Warszawskim, to wiemy doskonale, ale także to prawo francuskie, czyli kodeks Napoleona cywilny i procedura francuska cywilna obowiązywały w Krakowie, w Wolnym Mieście Krakowie jeszcze po upadku Wolnego Miasta, bo do roku tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego. W związku z tym te opinie, które wydawał Wydział Prawa, są ważne z tego względu, że są świadectwem tego, jaka była, jakie było wprowadzenie, wprowadzanie przepisów kodeksu Napoleona właśnie na ziemiach polskich i przykładem będą sądy krakowskie. Otóż Konstytucja Wolnego Miasta Krakowa z tysiąc osiemset piętnastego roku utworzyła trzy takie instancje, ale właściwie sprawy sądowe były rozpatrywane przez Trybunał pierwszej instancji i sąd apelacyjny i jeszcze jest, istniał sąd trzeciej instancji, ale był taką instytucją szczególną, ponieważ był to sąd, który rozpatrywał odwołania od sądów niższych instancji, czyli sądu Pierwszej instancji sądu apelacyjnego tylko wtedy, kiedy były te wyroki, różniły się co do sentencji, czyli były to wyroki, które w swej treści się różniły. I sąd trzeciej instancji nie był odrębnym sądem. Ten sąd trzeciej, ostatniej instancji był sądem złożonym z sędziów sądu apelacyjnego i to był skład poszerzony. Czyli właściwie sąd trzeciej instancji był poszerzony, poszerzoną strukturą co do właśnie osób, strukturą sądu apelacyjnego. Otóż likwidacja sądu kasacyjnego, bo w tej strukturze nie znalazł się sąd kasacyjny, jaki istniał w Księstwie Warszawskim, narzuciło konieczność powołania w jego miejsce, w miejsce sądu kasacyjnego, innej procedury o charakterze kasacyjnym. I właśnie tą nową procedurę przewidział ten artykuł piętnasty i właśnie to, że w tej procedurze występował Wydział Prawa. Mianowicie w przypadku, gdy Trybunał pierwszej instancji i Sąd Apelacyjny wydały w sprawie cywilnej zgodne w treści wyroki, jednobrzmiące wyroki, stronom postępowania przysługiwał środek odwoławczy do Wydziału Prawa o cechach skargi kasacyjnej. Mianowicie strona postępowania sądowego, zakończona tymi właśnie jednobrzmiącymi wyrokami, mogła odwołać się do sądu trzeciej instancji, ale za pośrednictwem Wydziału Prawa. Tylko wtedy, gdy zarzucała wydanym tym wyrokom jednobrzmiącym naruszenie prawa materialnego bądź naruszenie prawa procesowego, czyli naruszenie kodeksu Napoleona w zakresie prawa materialnego i procedury napoleońskiej z tysiąc osiemset szóstego roku, bo ta procedura, jak już powiedziałem, wraz z kodeksem Napoleona została w Wolnym Mieście Krakowie wprowadzona. Więc zadaniem Wydziału Prawa było po zapoznaniu się z treścią wyroku i aktami sprawy wydanie opinii, czy zarzut podniesiony przez stronę był zasadny, czy przeciwnie, wyroki sądów nie naruszały w żaden, w żaden sposób ani prawa materialnego, ani prawa formalnego. Czyli funkcja Wydziału Prawa odpowiadała tym samym roli Izby Skarg francuskiego Sądu Kasacyjnego, bo właśnie we Francji ta Izba Skarg badała, czy istniały podstawy do wniesienia kasacji. W razie przyjęcia przez tę Izbę Skarg Że istniały podstawy do kasacji, wtedy sprawa przechodziła do Izby Cywilnej, która wydawała no, merytoryczny wyrok, czyli w razie uznania podstaw kasacji uchylała ten wyrok i przekazywała do ponownego, sąd kasacyjny, Izba przekazywała do ponownego rozpoznania. Więc opinia Wydziału o tym, że doszło w rozpoznawanej sprawie do naruszenia prawa materialnego lub procesowego, otwierała stronie drogę do przekazania odwołania sądowi trzeciej instancji. Uznanie przez Wydział Prawa braku podstaw do odwołania kończyło sprawę. Zaskarżone wyroki stawały się w związku z tym ostateczne i prawomocne. Czyli w latach tysiąc osiemset siedemnaście do tysiąc osiemset trzydzieści trzy Wydział Prawa pełnił więc funkcję par excellence y, y, sądowniczą, był instytucją właśnie o uprawnieniach sądowniczych i było to rozwiązanie no, niepowtarzalne i oryginalne. Z tego względu, że ona co prawda, ten rekurs, to odwołanie łączyło elementy francuskiej kasacji i tej niemieckiej instytucji Aktenversendung, ale żadna z tych instytucji nie znalazła pełnego wyrazu w tym właśnie, w tej procedurze odwoławczej, ponieważ z jednej strony uznanie przez Wydział Prawa podstaw do złożenia kasacji do sądu trzeciej instancji nie, nie skutkowało zawsze uchyleniem zaskarżonych wyroków i przekazaniem do ponownego rozpoznania. Przeciwnie, sąd trzeciej instancji był uprawniony do wydania materialnego zasądzającego orzeczenia. Z drugiej strony sąd ostatniej instancji nie był związany opinią wydaną przez Wydział Prawa. Mógł zatem sąd trzeciej instancji przyjąć, nie, że nie występowały podstawy do wniesienia kasacji i mógł utrzymać wyrok w mocy. Wydział Prawa, rozpoznając odwołanie od wyroku sądu pierwszej instancji i sądu apelacyjnego, które cały czas, powtarzam, zawierały tę jednobrzmiącą sentencję, oceniał przede wszystkim właśnie poprawność stosowania przepisów prawa francuskiego i w związku z tym ta implementacja norm prawa francuskiego przez nasze sądy krakowskie jest istotna, jest no powiedzmy takim dość ciekawym polem badawczym. No i w ramach właśnie grantu, który z kolegami realizowałem, przyglądnęliśmy się właśnie tym opiniom pod kątem tego, jak się przedstawiał ten tryb właśnie związany z rekursem i też już podjęliśmy pierwsze prace nad oceną właśnie poprawności tych opinii i tych orzeczeń sądów krakowskich. Otóż jak przedstawiał się ten tryb postępowania, to króciutko. Oczywiście tutaj strona To, co jest istotne, to że on nie został uregulowany prawnie. Czyli cała ta procedura oparta była o praktykę, o zwyczaj. Owszem, Zgromadzenie Prawodawcze dwukrotnie w Wolnym Mieście Krakowie chciało wprowadzić tę procedurę, uregulować ją prawnie, to się nie udało, ponieważ no, ta praktyka tak była już utrwalona, że te zmiany ustawodawcze się, się nie udały i w związku z tym ta praktyka wyglądała w ten sposób, że strona wnosiła poprzez rektora skargę na orzeczenie i rektor wyznaczał referenta, który miał przygotować pisemne stanowisko co do sprawy. Strona oczywiście musiała załączyć zaskarżone, zaskarżone wyroki i wyznaczał datę i miejsce posiedzenia. Wydział Prawa wydawał te orzeczenia, te opinie w tych sprawach sądowych w Collegium Juridicum na Grodzkiej i miał od momentu wniesienia tej skargi dwanaście do czternastu dni, żeby taką opinię, opinię wydać. Z tego posiedzenia, proszę Państwa, sporządzano protokoły. I proszę Państwa, myśmy wiedzieli do tej pory, że takie opinie Wydział Prawa wydawał, ponieważ przedmiotem badań było orzecznictwo sądów karnych krakowskich, Wolnego Miasta Krakowa. Pracę na ten temat napisał pan profesor Lesław Pauli, który był poprzednikiem na Katedrze Powszechnej Historii Państwa i Prawa. I on zobaczył, że w sprawach karnych, bo proszę Państwa, w sprawach karnych tylko w jednym przypadku można było złożyć odwołanie poprzez wydział, jeśli zapadła, zapadł wyrok kary śmierci, czyli wtedy można było składać poprzez wydział właśnie taką kasację, że sąd dopuścił się naruszenia prawa materialnego bądź procesowego, ale to już było prawo austriackie. I mamy takie też opinie, ale niewiele. To są sporadyczne opinie w sprawach karnych. Większość tych opinii dotyczy spraw cywilnych. No i dopiero w momencie, kiedy rozpoczęliśmy badania nad tym orzecznictwem sądów cywilnych, okazało się, bo nie wiedzieliśmy, że zostały w archiwum Uniwersytetu Jagiellońskiego jest kompletny zbiór tych opinii. Myśmy myśleli, że to tylko w tych sprawach, prawda, indywidualnych, ale poszukiwania, poszukiwania pana doktora Mateusza Mataniaka doprowadziły do tego, żeśmy no, ujawnili, że taki zbiór jest i pozwoliliśmy sobie wydać tę opinię w formie monografii, która zawiera blisko tysiąc opinii i większość tych opinii dotyczy stosowania kodeksu Napoleona, osiemdziesiąt procent.
Natomiast dwadzieścia procent dotyczy prawa procesowego, ale prawa procesowego, proszę Państwa, zawartego w kodeksie Napoleona, bo w kodeksie Napoleona były też przepisy procesowe, na przykład środek dowodowy w postaci przysięgi, bądź przysięgi właśnie takiej stanowczej, którą, które strony jedna z drugiej mogła wyznaczyć, albo z urzędu. I sądy krakowskie najczęściej w zakresie prawa procesowego popełniały błędy w odniesieniu tego, czy są podstawy do przeprowadzenia tego dowodu z przysięgi. Nam się troszkę kłóci to, że kodeks Napoleona to laicyzacja prawa i przysięga, i przysięga na, powiedzmy tutaj, odpowiedzialność przed Bogiem to nie powinna mieć miejsca, ale proszę Państwa, ta przysięga w kodeksie Napoleona była z jednego prostego powodu, ponieważ prawo francuskie znało formę czynności prawnej dla celów dowodowych, że jeśli czynność prawna przewyższała sto pięćdziesiąt franków, to był zakaz dowodu z przeprowadzania zeznań świadków. Czyli nie można było dowodzić zawartej czynności prawnej, jeśli nie zawarto tego, tej umowy w formie pisemnej albo aktu notarialnego. W związku z tym no, strona, jak zaniedbała tego obowiązku, nie mogłaby dochodzić roszczenia. Mogła dochodzić, bo mogła wtedy, y, mógł być zastosowany środek w postaci przysięgi y, właśnie tej stanowczej, y, bo właśnie tutaj jedna strona mogła y, określić rotę przysięgi drugiej i druga strona tę przysięgę musiała złożyć. Jeśli nie złożyła, no to przegrywała proces. Stąd w procesie tym y, francuskim jeszcze w dziewiętnastym wieku jest ta właśnie przysięga. I teraz, proszę Państwa, więc to było lokowanie produktu, przepraszam Państwa, no ale mówię, że wynik tych naszych badań zakończył się właśnie tutaj opracowaniem, no, aparatem naukowym, żeśmy opatrzyli ten tom, no i tam się pojawia wiele nazwisk, proszę Państwa, no ja bym powiedział topowych z tamtych czasów, bo tam jest na przykład, wspomniałem, Walentego Litwińskiego, który był rektorem naszego uniwersytetu i ten konflikt, proszę Państwa, z władzami Senatu, ze Stanisławem Wodzickim przypłacił życiem. Dostał ataku serca, umarł młodo w dwudziestym trzecim roku i po jego śmierci miała miejsce prawa, sprawa spadkowa i mamy refleks tej sprawy spadkowej właśnie w tych opiniach. Jedna ze spraw dotyczy sprawy spadkowej właśnie po panu profesorze Litwińskim, czy innego rodzaju też sprawy spadkowe profesorów naszego uniwersytetu, żeby wspomnieć profesora Sawiczewskiego, który był wybitnym farmaceutą, był chemikiem i też miał, prawda, trzy żony, miał dużo dzieci i te dzieci się procesowały o majątek po nim, bo miał duży majątek, bo miał właśnie aptekę na A B tutaj w Krakowie, no i także pewnego rodzaju tutaj te jego umiejętności z zakresu chemii się przydawały przemysłowi, w związku z tym zarabiał duże pieniądze. Stąd ten, te opinie są ważne z punktu widzenia także właśnie pokazania tego środowiska mieszczańskiego, tego środowiska arystokratycznego Krakowa, no bo tam się przewijają te wszystkie osoby, żeby wspomnieć księcia Józefa Sułkowskiego, który miał co prawda swój pałac w Bielsku Białej, ale interesy prowadził na terenie Wolnego Miasta Krakowa. Więc wiele tutaj istotnych rzeczy, zwłaszcza, proszę Państwa, że pełnomocnikami w tych sprawach byli także profesorowie naszego uniwersytetu. Czyli, proszę Państwa, to, że my dzisiaj niektórzy łączymy praktykę z nauką, to tak było w okresie Wolnego Miasta Krakowa. Dziekan naszego wydziału wtedy, Adam Krzyżanowski, był pełnomocnikiem stron. I Państwo wtedy, jak Państwo usłyszą, że dziekan był pełnomocnikiem i wtedy przychodził do kolegów swoich, pięciu, bo minimum, prawda, to musiało być pięciu, i przedstawiał swoją sprawę, a był jedynym specjalistą z zakresu prawa francuskiego, znał to prawo francuskie. No to, proszę Państwa, to jak on dokonał tej wykładni, a czasami dokonywał wykładni, która sprzeczna była z wykładnią, które sądów we Francji. Ale jego autorytet decydował o tym, że oni, ci koledzy, ci profesorowie, taką wydawali opinię, jak on im podsunął. I czasami, czasami się zdarzało tak, że rzeczywiście dokonywał prawidłowej wykładni i ta wykładnia, my możemy porównywać tę wykładnię z wykładnią prawa francuskiego, kodeksu Napoleona właśnie przez sędziów francuskich. Więc to jest rzeczywiście materiał taki do zbadania. Pan profesor Mikołajczyk powiedział, że oni są w gorszej sytuacji, bo nie mają materiałów związanych z orzecznictwem sądów miejskich, a my mamy komplet tych orzeczeń właśnie tych sądów krakowskich. Więc możemy ocenić prawidłowość wykładni i orzeczenia właśnie sądów krakowskich i opinii profesorów, badając te sprawy. I myśmy tutaj w ramach tych możliwości to zrobili i co najwięcej, jakie trudności mieli nasi profesorowie i sędziowie. No tam, gdzie, proszę Państwa, przepisy prawa francuskiego odcinały się, czy różniły się od prawa austriackiego, bo oni przez dziesięć lat wykładali prawo austriackie, kodeks zachodniogalicyjski i oni się na tym prawie austriackim znali. Natomiast musieli poznać, wiedzieli, co to jest zachowek, ale system rezerwy już im sprawiał trudności. I proszę Państwa, z kolei pan doktor Piotr Michalik się zajął tymi sprawami z zakresu prawa spadkowego, no i dokładnie punktuje, prawda, gdzie ci właśnie sędziowie wykazywali się nieznajomością tych przepisów i także profesor Adam Krzyżanowski też możemy powiedzieć, że miał dobrą wiedzę, bardzo dobrą, ale czasami się też, też mógł, mógł właśnie pomylić. Tak samo, proszę Państwa, ja już będę kończył, ale jakiś przykład Państwu chciałem tutaj podać, związany z tymi orzeczeniami, tutaj idąc, nie mam już czas, pewno mi się kończy, więc właśnie przykładów może nie będę tutaj podawał. Jeden, proszę Państwa, taki przykład związany z drogą sądową, dopuszczalność drogi sądowej. Mianowicie, i tutaj chcę pokazać, że nie zawsze ci nasi profesorowie tutaj szli z torem myślenia sędziów, którzy bronią, prawda, drogi sądowej jako pewnej gwarancji stron. Mianowicie tutaj przykład dotyczy właśnie opinii Wydziału, która była związana z sprawą, w której strona kwestionowała drogę sądową, argumentując, że spór dotyczył materii prawa administracyjnego, publicznego, a nie cywilnego. Przykład, przypadek ten jest o tyle ciekawy, że sądom przyszło w udziale dokonanie wykładni artykułu trzeciego, przepraszam, artykułu szóstego Kodeksu Cywilnego, który określał granice swobody zawierania umów, że nie można przez prywatne umowy i ubliżać prawom tyczącym się porządku publicznego i dobrych obyczajów. To jest, prawda, początek, przepisy ogólne kodeksu Napoleona i spór, spór prowadził Wydział Dochodów Publicznych i Skarbu w Senacie Rządzącym jako zarządca dóbr narodowych z dzierżawcą karczmy położonej na tych dobrach. Dzierżawca wystąpił z pozwem do sądu pierwszej instancji o rozwiązanie umowy dzierżawy. Wydział Dochodów jako strona pozwana podniósł zarzut niedopuszczalności drogi sądowej na tej podstawie, że w umowie dzierżawy powód zrezygnował z postępowania sądowego, przystając na dochodzenie roszczeń przez strony z umowy w postępowaniu administracyjnym. I sąd pierwszej instancji, sąd apelacyjny oddaliły zarzut o niewłaściwości sądu do rozpatrzenia sporu, uznając postanowienie umowy o zrzeczeniu się przez stronę drogi sądowej za naruszenie granicy swobody umów, którą wyznaczały ustawy tyczące się właśnie porządku publicznego. I sądy uzasadniały swoje stanowisko artykułem piętnastym Konstytucji, że dwa sądy wyrokować będą we wszystkich sprawach bez różnicy ich natury lub stanu osób. Więc zdaniem, zdaniem sądów umowne zrzeczenie się drogi sądowej rozsądzeniu sporu, tego sporu Cywilnego nie mieściło się w granicy swobody umów, ponieważ no właśnie godziło w ten ustanowiony w Konstytucji porządek prawny. Natomiast Wydział Prawa w swej opinii powołał się na postanowienia obowiązującego dekretu z czasów jeszcze Księstwa Warszawskiego, według którego wszelkie należności z kontraktu występujące podlegały jurysdykcji organów administracyjnych. Więc Wydział Prawa na podstawie tych przytoczonych przepisów dowodził, że strony, wyłączając drogę sądową w umowie dzierżawy, postąpiły zgodnie z obowiązującym tym właśnie dekretem, korzystając ze swobody kontraktowania. Więc należy przyjąć, że sądy orzekające w sprawie uznały, że droga administracyjna przewidziana była przez królewski dekret, przewidziana przez królewski dotyczyła egzekucji administracyjnej czynszu. Samo jednak roszczenie o rozwiązanie umowy uznawały za spór cywilny podlegający kognicji sądu na podstawie właśnie artykułu Konstytucji. To jeden z przykładów właśnie tych orzeczeń, które wydawane były, te, tych opinii, gdzie właśnie te sprawy różnego rodzaju były przedmiotem namysłu profesorów Wydziału Prawa Uniwersytetu Jagiellońskiego, ale w dobie Wolnego Miasta Krakowa. Dziękuję Państwu za uwagę.